Moja pani menadżer obliczyła, że w Polsce kabaretów, szanowni państwo, jest 500. Dość świadomie drażnię ewentualne nauczycielki z polskiego. 500. No i żeby dokuczyć byłemu ministrowi finansów. 500 pieniędzy nie ma i 500, i 500, i 500. A teraz pisiory. Głowa do góry, a ci w restauracjach. To skąd te pisiory wzięły te 500? Wiecie? Jak nie było pieniędzy, to skąd wzięły te 500, te 500? Niech pan mi powie, młoda, da się wypocząć za 500 złotych? <laughs> Jezu, jak spojrzała na mnie. No właśnie. Moja koleżanka dziennikarka mówi, wypoczywałabym nad Bałtykiem, tylko przyjechało to 500. Tak, za 500 się da wypocząć. Oczywiście, że 500 wstaje rano. Proszę, ile pan chce tych wiatrołapów? 6. Ale przysługują 2. 6 proszę. I rano, czwarta, nad morzem. Facet się grodzi, woła rodzinę, chodźcie, mamy dwa boiska piłkarskie. A państwo dzisiaj 25 stopni, wyobraźcie sobie, Międzyzdroje 14. <laughs> Jezu, nabyło się 3 dni, sąsiad wyjeżdżał 3 tygodnie. Nikt go nie zapytał, dokąd jedzie. To ja za całą rodzinę, za wszystkich na osiedlu. Dokąd? Panie Marcinku, pierwszy raz w życiu Międzyzdroje. Sam, z całą rodziną. Wczoraj wrócił. To co, nie ma miejsca w hotelach? Nie, wróciłem po narty, czopki, puchówki. Nawet w takim upale, wyobraźcie sobie, no tak jest nad Morzem Polskim. A jak woda w Bałtyku? Do drinków. Więc dzisiaj to święto w Drawsku zwyciężyło. Pan Bóg kocha Drawsko, Pan Bóg kocha piosenkę, Pan Bóg kocha kabaret. Ja się tylko nie mogłem sobie wyobrazić, ile to trzeba nas znosić, że trzeba tyle czekać. Mogę wam się pochwalić, że czekałem godzinę na wyjście na scenę. Panie burmistrzu, 500 kabaretów, burmistrz mówi, Daniec, no i Igorek jeszcze. Więc skoro pan zaprosił mnie, to gratuluję panu poczucia humoru i smaku, bo jednak jak wyszedłem, to były brawka, czyli nawet młodzież. Wytrzymasz do Igorka? Wujciu jest spokojny, dojrzałym facetem, ale mam nadzieję, że młodzież nie ucieknie. To jest BBC, czy co to jest? Kochani, czy wy sobie wyobrażacie, bo będzie wazelinka pod burmistrza? Moja menadżerka podała rok temu wysokość honorarium za ten występ i się skurczybyk zgodził w 3 sekundy. I narobił tyle, że moja menadżerka przez rok do dzisiaj w domu można było więcej powiedzieć i więcej, i więcej, i więcej. Ja jej mówię, Danka, przestań, nie gra się tylko dla forsy.
Ale kochani, chcę was ostrzec, cała Polska będzie wiedziała, jak przyjechałem, jak zobaczyłem zawodowe garderoby, jak zobaczyłem tu dwa Jarociny, cztery Wembleje, wszyscy świetnie ubrani, to was ostrzegam, że cała Polska będzie wiedziała, że naprawdę można było więcej powiedzieć. Ale już się tym <laughs> nie stresujmy. Czy wy wiecie, jaką miałem Golgotę? Czy wy wiecie, że tego miejsca szukałem dłużej niż jechałem z Kruszwicy? To jest niewiarygodne. Nawigacja moja Franca przyjęła mi tylko ulicę bez numeru. No to jaki miałem rajd po Drawsku. <laughs> Jest. Nawet się bałem, że ludzie pomyślą, jeszcze nie wystąpił, jeździ, się pokazuje. I szukam, i szukam, i szukam, i nawigacja zawróć, jeśli to możliwe. Jak jest ulica tutaj, jak się dojeżdża do sceny? Nie, nie. Jak wyście tu dojechali, skurczybycy? Przepraszam? Jaka? Tak, Marcowa? Nie. Jaka jest ulica, jak się dojeżdża tu z boku? Jaka jest ulica, jak się dojeżdża z boku tu do sceny? Przepraszam? Jeziorna. No. I Franca. No to co, to nikt nie przyszedł od Jeziornej? Jeziorna bez numeru i nawigacja. Zawróć, jeśli to możliwe, zawróć, jeśli to możliwe. Ja sobie myślę, Jezu, jakie zawróć? A burmistrz? A wy? A honorarium? I spotykam faceta, stary żuk, rozkręcony na śrubki. Kilometr stąd, mistrzuniu, gdzie jest amfiteatr w Drawsku? No klaszcie, bo to dla was robię, będę ojcem chrzestnym, jak zrobią.
Cześć Drawsko! I to mi się podoba. Trochę wymusiłem, ale wspaniale. Ja krzyczę, Marcin, zwracam się do mojego menadżera. Gdzie jesteś? Słyszałeś to? Słyszałeś to? Chodźcie, pokaż państwu, żeby nie było, że ja mówię do ściany. To jest mój menadżer Marcin, słyszałeś to? Ja mówię, cześć Drawsko, o tu.
Niesamowite. Jakiś czas temu grałem, słuchajcie, w Czaplinku. Tak wyszedłem, krzyknąłem, to była cisza. Naprawdę, a Drawsko jak pięknie. A w Czaplinku tak samo wyszedłem, tak samo krzyknąłem. Wyszedłem w Czaplinku, krzyknąłem, cześć Drawsko! A w Czaplinku taka cisza. Nie wiem dlaczego. Załatwcie to między sobą. Dobrze, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Słuchajcie, ale mi się tu kuźwa podoba i ludzie. Genialny sprzęt dzisiaj, tu dzisiaj będzie Kamil Bednarek. Ojojoj. Słuchajcie, ja nie chcę być gorszy. Mam ze sobą moją maszynkę do beatboxu i nie zawaham się jej użyć. Zobaczymy, jak ona tu w ogóle się dzisiaj sprawdzi. Spróbujemy zrobić jeden utwór, dobra? Czekajcie, czekajcie. Mam nadzieję, że go rozpoznacie.
I'm only human, human, human.
I'm only human, human, human.
I'm only human,
Human, I'm
human. I'm only human,
human, human.
human. I'm only human,
Human, human. Maybe I'm foolish, maybe I'm blind. I can through to see what's behind. See what's behind. Oh, I'm only human after all. I'm only human after all. Don't put the blame on me. Yeah, don't put the blame on me. Human, human. Ci, którzy nie znają tej piosenki, zrobimy taki miks, zrobimy taką wersję dla starszych pokoleń, z Krzysztofem Krawczykiem to zmiksujemy, dobra? Yeah?
Yeah, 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 yeah. Parostatek, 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 parostatek.
Yeah? W starym albumie u mego dziadka jest takie miejsce, istny cud.
Parostatek,
Istny cud. Parostatkiem w piękny rejs. Parostatkiem w piękny rejs. Rejs na parę.
parostatek,
Rejs na parę. Parostatek. O, dobra, fajnie. Jest dobrze? Były basy? Kuźwa! Słuchajcie, bardzo się cieszę. Poproszę troszeczkę więcej gaina. Bardzo się cieszę, że jest tyle osób, ale przede wszystkim, że jest tyle kobiet. Bo jak jest tyle kobiet, to ja wiem, że będzie dobra zabawa, bo tak jest. Słuchajcie, z moich obserwacji wynika, że dla kobiet o wiele ważniejsze jest poczucie humoru niż dla nas facetów. Tak widzę, widzę i widzimy.
Mąż zaraz będzie zazdrosny. Daj niżej te ręce. O, już jest afera w domu. Słuchajcie, to jest... Ja, naprawdę dla was jest tak ważne poczucie humoru. Skąd wiem? Jakby was dziewczyny, drogie panie, zapytać o cechy idealnego faceta, to poczucie humoru będzie przynajmniej na drugim miejscu, co nie? Facet musi być zabawny, facet musi mieć poczucie humoru, on musi umieć mnie rozśmieszać i to jest super. Wy tego, dziewczyny, nie zmieniajcie, bo to ratuje wszystkich brzydkich facetów. Tak, nie musisz być ładny, wystarczy, że wokół siebie robisz dużo zamieszania. Mówiąc wprost, jak jesteś brzydki, dużo żartuj. To cię któraś przygarnie, oko zmruży na niedostatki w urodzie, naprawdę. Znaczy, ja mając w sobie, kurwa, pierwiastek kobiecy, to coś mogę tu się w imieniu kobiet jakby wyrazić na scenie, że wam zależy na urodzie, ale raczej na własnej, nie dziewczyny? Zależy wam na tym, żeby para, którą tworzycie z facetem, to była ładna para, ale wy się w ogóle nie obrazicie, jak większość urody w związku będzie jednak po waszej stronie, nie? Prawda? No, widzę, że nie wszyscy są przekonani, nie szkodzi. To się dyskretnie rozejrzyjcie na prawo i lewo, że większość par <laughs> dobrała się właśnie takim kluczem. Tak? Ona ładna, a on z dużym poczuciem humoru. No, dobrze. Słuchajcie, a ja rozumiem, że ja jestem na tym wielkim ekranie? Widać mnie tam? Tak? A gdzie ta kamera jest? To jest ta kamera? Która to jest kamera? Bo ja chciałem... Tu, ta! A zrób mi takie zbliżenie, ja zrobię minę z Sylwestra Stallone, dobra? Zrobiłeś mi? Cześć, jestem Paweł. Szukam dziewczyny, dla której liczy się przede wszystkim wnętrze faceta. Daj buzia. Aneta, daj buzia. <laughs> Dobra, czyli słyszę, że był śmiech, czyli z tyłu mnie widać i słychać. Bardzo, bardzo dobrze, ale słuchajcie, jak tak patrzę, widzę, że jest tu dzisiaj mnóstwo bardzo fajnych, ładnych kobiet. Bardzo miło, bardzo miło. I w ogóle widzę, że niby, słuchajcie, niby plenerowa impreza, ale kobiety, widzę, ogarnęły outfit, panowie też, jednak się idzie do ludzi, nie? Panowie ubrali się ładnie dla swoich kobiet, kobiety ubrały się ładnie dla innych kobiet, wszystko się zgadza. Wszystko się zgadza? Widzicie, chłopaki, jak wasze żony się z tego śmieją? Bo to jest prawda, słuchajcie, ja jak to odkryłem, byłem w szoku, że nasze kobiety nie ubierają się dla nas. Może w tej pierwszej fazie, kiedy jest podryw, nie? No to tam na czerwono usta, szpilka, sukienka, <laughs> goń mnie. A potem to jest po prostu dla innych kobiet. Kto wie, czy dzisiaj tutaj, jak się gdzieś na obrzeżach jakieś dwie pary umówiły przy którymś drzewie, tu jesteśmy, tu jest hej, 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 buzi, buzi, rąsia, rąsie i babka babkę, szybki skan.
Super wyglądasz, a druga, a przestań, daj spokój, cokolwiek na siebie włożyłam, wiesz, teraz takie szmaty na jeden raz robią w ogóle. A coś z włosami robię, a przestań, daj spokój, w ogóle takie odrosty przesuszone, nawet mi nie mów. Twój Andrzej jakoś dobrze wygląda, a daj spokój, dziad jeden zapuścił się, jak on. Kobieca wymiana uprzejmości, nie? A czy tak nam się wydaje? Ale chłopaki, ja wam powiem, bo ja jestem, mając pierwiastek kobiecy, jedną nogą po drugiej stronie barykady. W kobiecym świecie to jest kuźwa przegląd sił zbrojnych wroga. I to jest niesamowite, dziewczyny, że wy potraficie mówić jedno, myśleć drugie. Tu stoisz z koleżanką i miód, nie? A na, <laughs> nie? A w środku se myślisz... Botki do leginsów? Przy takich łydkach gratuluję odwagi. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Jak twoje wrażenia przed koncertem w Drawsku? Jesteś tutaj pierwszy raz?
W Drawsku wydaje mi się, że pierwszy raz, chyba wcześniej nie grałem, ale mam nadzieję, że nie ostatni.
Czy jesteś w trakcie pracy nad jakimiś nowymi utworami? Czy dzisiaj może usłyszymy jakąś nowość?
Tak, właśnie skończyłem dwa single i pracuję nad kolejną płytą. A dzisiaj? Chyba z tych najnowszych jeszcze nie chciałem zdradzać tutaj, co będzie nowym singlem, ale na pewno są nowe aranżacje starych utworów, także dostały drugiego życia.
Co najbardziej lubisz podczas koncertów?
Wiesz co, lubię, jak ludzie zapominają o codzienności, jak wszyscy się uśmiechają do siebie, bo to jest taki moment, w którym jakby nie ma takich barier, granic, bez względu na wiek, na to, co lubią, robią, to, co mają, jakby to się nie liczy, wszyscy się bawią przy muzyce i chyba za to najbardziej kocham właśnie muzykę, że potrafi łączyć bez względu na te wszystkie wymienione przeze mnie opcje.
Czy cieszysz się, że mogłeś ponownie wyruszyć w trasę po kraju?
Kiedy miałem taką dłuższą przerwę przez pandemię, dopiero zdałem sobie sprawę, czym są te koncerty dla mnie i po prostu nie miałem co z sobą zrobić. To jest tak połowę życia w sumie, bo w tym roku mija 15 lat od kiedy zacząłem grać. No i chyba to już jest choroba. <laughs>
Czy są tu ludzie dobrej imprezy? Czy są tu ludzie dobrej imprezy?
Co to za vibe robi się niebezpiecznie? A nareszcie w twoim mieście, nareszcie w twoim mieście. Co to za vibe robi się niebezpiecznie? O, nareszcie w twoim mieście, nareszcie w twoim mieście. Podnieście wszystkie ręce w powietrze, niech buja jak żywym na wietrze. Z lewej do prawej, z prawej do lewej. Dobrze, Drawsko! Podnieście wszystkie ręce w powietrze, niech buja jak żywym na wietrze. Z lewej do prawej, z prawej do lewej. Okej. Czy jesteście gotowi na starcie gardeł? Czy jesteście gotowi na starcie gardeł? Czy jesteście gotowi na starcie gardeł? To jest nasz wieczór, słuchajcie. Roztańczmy się trochę. Z lewej do prawej, z prawej do lewej, z lewej. Ale oni to czują. Z lewej do prawej, z prawej do lewej. Drawsko! Z lewej do prawej, z prawej do lewej, z lewej do prawej. Dobrze. Z lewej do prawej. Mamy to. Jak ja kocham ten roztańczony twór. Yeah! Co to za vibe robi się niebezpiecznie? O, nareszcie w twoim mieście, nareszcie w twoim mieście. Co to za vibe robi się niebezpiecznie? O, nareszcie w twoim mieście, nareszcie w twoim mieście. See what? Whoa, whoa, whoa. Whoa. Która strona głosie? See what? Whoa, whoa, whoa. Whoa. All right, przynosicie dobry jump, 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 jump. Rozgrzewka, jump, jump. Dobrze. Let's go. Jump, jump, jump. Jump, jump, jump. No nareszcie razem, dobry wieczór! Jesteśmy tutaj po to, żebyście się mogli zrelaksować, także zostawiamy cały świat za sobą. Czy wszyscy są gotowi? Okej, ten wieczór jest wasz, załoga! Roll it! Piąty element za tym widzie niebezpiecznie zostawił mi przestrzeń, bym mógł jak najwięcej wyrzucić lepiej słów uczuć filtrowanych sercem. Wiadomo, takie zawsze są najlepsze. Boimy się czuć, udając, że znamy receptę na Mieście. A coraz więcej fanatyków tego, że wrażliwość jest słabością, złą opcją do poznawania świata. Coraz więcej skrzywdzonych dusz, które wierzą, że miłość się po prostu nie opłaca. Coraz mniej jest nas samych sobie, pozwalamy kłamstwom mieszać nam w głowie. Wybieraj sercem, ono nie jest wrogiem, pomoże ci ujawnić prawdę o samym sobie. Gdzie odwaga naszych przodków? Potrzebujemy jej tu, wiara, szacunek i głos rozsądku. Potrzebujemy ich tu, bo coraz więcej, coraz chętniej, coraz częściej oddajemy siebie w ręce otchłani materialnych dóbr. Wow! Oddychajcie muzyką, Drawsko Pomorskie! Dbaj o własne wnętrze, nigdy nie wstydź się, kim jesteś. Wow! Yeah! Ty poczuj luz, ty poczuj luz. Yeah! Nie ma takich słów, by wyrazić to, co czuję. Na nowo odkrywając swoją stronę. Nie ma takich nut, by zapisać te melodie, które słyszę, kiedy jesteś obok. Gdzieś ponad światem unosi nas prawda. Dziś odkrywamy niebo. Oh. Gdzieś ponad światem unosi nas prawda. Ty zostań tu ze mną. Zabieramy was na trip, ale posłuchaj, pogoda ducha będzie naszym nawigatorem. Zabieram cię na trip, ty mubekie szukaj, za późno już wszystko jest ustalone. Tylko ja i ty, tylko ja i ty. Jeżeli kochacie muzykę, podnieście łapę w górę. Drawsko Pomorskie! Zabieram, zabieram cię na trip. Zabieram was na trip.
Zabieram was na trip. Co tu się dzieje? Dobre wartości nie znikną z tego świata, dopóki są tu wojownicy światła! Powiedz mi, gdy będziesz gotów, gotów by walczyć, być wojownikiem światła pośród tego zamętu. Na piedestale prawda, sił wystarczy, Babilon stoi w ogniu niezłomnej wiary. Powiedz mi, gdy będziesz gotów, gotów by walczyć, być wojownikiem światła pośród tego zamętu. Na piedestale prawda, sił wystarczy, Babilon stoi w ogniu niezłomnej wiary. Yeah. Od zarania dziejów aż po nasze czasy świat ewoluując, błądził tym samym, testując nas. Gdzie odporność na zło, co zatraca na mrok, materializm, brat, wyżyga się brata jej. W źródle życia woda zatruwana każdym dniem, cybernetycznym kłamstwem i niespokojnym snem. Nie tracę wiary, bo są ci, którzy chcą przywrócić dobro na tron. Powiedz mi, gdy będziesz gotów, gotów by walczyć, być wojownikiem światła pośród tego zamętu. Na piedestale prawda, sił wystarczy, Babilon stoi w ogniu niezłomnej wiary. Powiedz mi, gdy będziesz gotów, gotów by walczyć, być wojownikiem światła pośród tego zamętu. Na piedestale prawda, sił wystarczy, Babilon stoi w ogniu niezłomnej wiary. Łapy w górę! Ponad podziałami, ponad podziałami, yeah! Ponad podziałami, Drawsko Pomorskie, łapy w górę! Ponad podziałami, ponad podziałami, yeah! No i wojownicy światła. Skąd w nas tyle złych emocji? Łąki świadomości pokrył gniewu pył. Szukasz tożsamości, chcąc mieć więcej. Wieczornie pisana historia, w której dusza lękiem absorbowana, zgubiona, zbłąkana, nawet daleko stąd, kiedy zwątpisz znów. Pamiętaj, że jestem stale prawda, sił wystarczy, Babilon stoi w ogniu niezłomnej wiary. Powiedz mi, gdy będziesz gotów, gotów by walczyć, być wojownikiem światła pośród tego zamętu. Na piedestale prawda, sił wystarczy, Babilon stoi w ogniu niezłomnej wiary. Żołądka! Ponad podziałami, ponad podziałami, yeah! Ponad podziałami, ponad podziałami, jesteście tu! Ponad podziałami, Podziałami widzę światła. Dawajcie razem. Powiedz mi, gdy będziesz gotów tańczyć, być wojownikiem światła pośród tego zamętu. A kiedy stale prawda, sił wystarczy. Babilon stoi w ogniu niezłomnej wiary. Powiedz mi, gdy będziesz gotów walczyć, być wojownikiem światła pośród tego zamętu. A kiedy stale prawda, sił wystarczy. Babilon stoi w ogniu niezłomnej wiary. Yeah!